Sekretarka komuchów Wojciecha Jaruzelskiego i Mieczysława Rakowskiego, a na koniec Jarosława Kaczyńskiego. Obrzydliwość, co zrobiliście z Polski. To pan na to.
Jeśli ktoś, jeśli jest ktoś, kogo osobiście znałem, a kto zasługiwał na odznaczenie i order, to była to właśnie świętej pamięci Barbara Skrzypek.
Tam dlaczego Jarosław Kaczyński nie został przesłuchany, skoro ktoś go oskarża o oszustwo?
Ponieważ, odpowiadam, ponieważ tak, ponieważ tak zdecydował, ponieważ, ponieważ tak zdecydował niezawisły sąd, który badał tą sprawę.
Ale zanim
Nie ma pan za złe tego spotkania z Mentzenem?
To jeszcze kim są
Prezydentowi?
Pani redaktor, ja nie wiem, czy pani redaktor żartuje, wygłupia się, czy pani redaktor pyta.
Nie, ja zupełnie poważnie pana pytam, no bo to jest...
Tak, a to nie.
Marcin Mastalerek otwarcie przyznał, że nie zna nikogo przyzwoitego. I na tym etapie moglibyśmy zakończyć zapowiedź tego programu, gdyby nie fakt, że odpowiedzi tej udzielił w kontekście postu dziennikarki Beaty Czumy, której ojciec został odznaczony tym samym orderem co Barbara Skrzypek. Z tym, że on za walkę o wolną Polskę, a ona za pracę w pisowskiej ośmiornicy. Także dzisiaj Ziobro dwije się i troi na sejmowych korytarzach. Padło oczywiste pytanie, jak to możliwe, skoro twierdził, że w czasie rządów PiS w Polsce panowała praworządność, nikt nie przesłuchał Jarosława Kaczyńskiego na okoliczność możliwości popełnienia przestępstwa w sprawie afery dwóch wież. Ten cynik posunął się do tego, że twierdzi, iż decyzję o tym nie podjął on, a tym bardziej jego polityczne pachołki, a uwaga, niezależny, choć zależny w pełni od pisowskiej mafii sąd. No to na koniec Karol Nawrocki znów bryluje intelektem i gdy nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, ucieka, a później pyta, czy osoba, dziennikarka, która je zadaje, jest właściwie spełna rozumu. Padło pytanie o to, dlaczego i jak ocenia zbliżającego się w sondażach Mentzena do jego wyniku. No i zrobił to, co zrobił. To, co potrafi najlepiej. Uciekł i nawyzywał innych. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Oczywiście na starcie gorąca prośba do Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole i o to, by napisać komentarz, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać do nowej widowni z naszym przekazem, nad czym pracujemy i za co bardzo Wam dziękujemy. A my startujemy dzisiaj od pokazu cynizmu Mastalerka na antenie telewizji Polsat News. By Państwo zrozumieli kontekst tej historii, musimy uściślić kilka bardzo ważnych faktów. Beata Czuma to dziennikarka niegdyś wirtualne media kropka p l. To taki portal branżowy piszący o mediach od już długiego czasu. Dziennikarka telewizji T V P Info, już tej nowej, a nie Szczujni Kurskiego. Jej tata był wówczas kilkadziesiąt lat temu ministrem sprawiedliwości, który walczył o wolną Polskę, a walkę tą przepłacił zdrowiem, spokojem, Można spokojnie powiedzieć, że nawet i życiem. Osoba ta, jej tata, był odznaczony orderem Odrodzenia Polski. To to samo odznaczenie, jakie Duda przyznał partyjnej działaczce Bea- pani Barbarze Skrzypek. Padło pytanie do Mastalerka o to, czy zna kogoś również przyzwoitego, kogo Duda w trakcie swojej, przypomnijmy i to wyraźnie podkreślmy, dziesięcioletniej kadencji nie wręczył takiego lub innego orderu, a osoba ta na to zasługiwała. No i okazało się, że Mastalerek zna tylko Barbarę Skrzypek. No ona już ma. To oznacza, że w takim razie nie zna nikogo przyzwoitego.
Cytat. Mój tata, który spędził wiele lat w komunistycznych więzieniach, dostał ten sam order co pani Barbara Skrzypek, sekretarka komuchów Wojciecha Jaruzelskiego i Mieczysława Rakowskiego, a na koniec Jarosława Kaczyńskiego. Obrzydliwość, co zrobiliście z Polski. To jest cytat z dziennikarki Beaty Czumy, córki byłego ministra sprawiedliwości i opozycjonisty w czasach P R L u Andrzeja Czumy. Co pan na to?
Jeśli ktoś, jeśli jest ktoś, kogo osobiście znałem, a kto zasługiwał na odznaczenie i order, to była to właśnie świętej pamięci Barbara Skrzypek. Gdyby ten rząd, gdyby Donald Tusk w połowie robił tak dobrą robotę jako premier, tak jak pani Barbara robiła swoją robotę, pracując, pracując dla Jarosława Kaczyńskiego, przypomnijmy, byłego premiera, to dzisiaj Polska byłaby krainą mlekiem i miodem płynącą. I, i tyle mam do powiedzenia. Uważam, że to jest osoba, która zasługuje jak nikt inny na to, żeby być odznaczoną.
Spójrzcie Państwo, ileż zakłamania, takiej arogancji drzemie w tych ludziach. Oni naprawdę uważają lub po prostu uwierzyli we własne kłamstwa, że przyznawanie orderów za działalność na rzecz partii jest czymś, co jest powszechnie i społecznie akceptowalne. Ich zdaniem Polska to tylko ci ludzie, na szczęście jest to już liczba malejąca, jeszcze nie jest to garstka, no tego im życzymy, by do tego też doszło. Ludzi głosujących na PiS, ich zdaniem oni tworzą ojczyznę i to oni powinni nadawać ton polityce również w kancelarii prezydenta. To pokazuje, o czym Państwo wczoraj wyraźnie pisaliście, że nigdy Duda nie był żadnym prezydentem, jak sam o sobie zwykł mówić, wszystkich Polaków, a był zwykłą kukłą, pacynkiem, pachołkiem Kaczyńskiego przebranym w prezydencki ornat Pałacu Namiestnikowskim. Nikim więcej, okrył się hańbą i tak samo zapisze się na czarnych kartach historii, a bardziej na jej annałach. Co Państwo sądzicie o wypowiedzi, a także tonie narzucanym w tej debacie, a bardziej dyskursie publiczną na temat orderów właśnie przyznawanych przez niego? Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa. Dzisiaj to Ziobro pojawił się w Sejmie. Nasz chorowitek dumnie kroczy niczym galopem po sejmowych schodach i próbuje zakłamywać rzeczywistość. Przypomnijmy, że informacje, zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa do prokuratury trafiło jeszcze w czasie, gdy na jej czele stał herszt Ziobro ze swoją ośmiornicą ludzi związanych z PiS-em i głównie z suwerenną Polską. Nikt, absolutnie nikt nie wezwał, nie przesłuchał Kaczyńskiego. No i odpowiedź na pytanie dlaczego jest wyraźnie, logicznie, banalnie prosta. Bo Ziobro, bo suwerenna Polska, bo jest to mafijna ośmiornica polityczna i bo była to zwykła mafia. No to wiemy od kilku dobrych lat. Jednak okazuje się, że nasze trzeźwe patrzenie i postrzeganie świata może być nieco zaburzone, szczególnie przez takich wykolejeńców jak on.
Dlaczego za pana czasów Jarosław Kaczyński w ogóle nie został przesłuchany w sprawie dwóch wież?
Standardów wymaganych przez polskie prawo.
Dlaczego zostało to zablokowane?
Pani redaktor, za moich czasów niezawisły sąd w osobie sędzi, w osobie sędzi, za...
Nie, pytam o to, że pan prezes Kaczyński nie został przesłuchany. Pan jeździł do niego na Nowogrodzką.
Pani redaktor,
O czym rozmawialiście, o tym śledztwie?
Pani redaktor, za moich czasów niezawisły sąd w osobie sędzi, który jest związany z justycją, badał decyzję prokuratury i uznał, że ona jest zasadna, ponieważ, odpowiadam, ponieważ tak, ponieważ tak zdecydował, ponieważ, ponieważ tak zdecydował niezawisły sąd, który badał tą sprawę, który badał sprawę, ja nawet,
Pytam, dlaczego Jarosław Kaczyński nie został przesłuchany, skoro ktoś go oskarża o oszustwo? Ale zanim sąd się wypowiedział w tej sprawie, najpierw nie został w prokuraturze przesłuchany.
ja, no dobrze, ale sąd badał, ale sąd badał zarzuty postawione przez pana Giertycha i, i, i Dubois i w związku z tym, w związku z tym, w związku z tym, w związku z tym, że skoro sąd badał tego rodzaju zarzuty i stwierdził, że one są niezasadne, to znaczy stwierdził, że mamy sprawę do czynienia ze sprawą gospodarczą, a nie żadną kryminalną.
Panie ministrze, no mówmy jak e, inteligentni ludzie. Ale to nie jest, to było, to wszystkich dziwiło. Ja pytałam was, dlaczego Jarosław Kaczyński nie jest przesłuchany.
I w związku z dlatego, że nie tworzy się fałszywej sprawy wtedy, kiedy nie ma ku niej podstaw.
Ale dlaczego nie został przesłuchany? A skąd pan to wie? To znaczy, jak ktoś oskarżył Jarosława Kaczyńskiego, nie, nie pan zdecydował jako y, minister.
Bo tak sąd zdecydował. Bo tak sąd zdecydował. Nie, sąd. Ale ja nie byłem sędzią.
No ale był pan ministrem, zanim sprawa trafiła do sądu, zanim, e, zanim decyzja trafiła do sądu, najpierw była decyzja prokuratury.
To, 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 ale przepraszam, ale była, a decyzja była kontrolowana przez sąd? Ale czy sąd skontrolował? Ale nie chce pani przyjąć do wiadomości.
Ja pytam pana nie o sąd, pytam pana o pana decyzję.
Nie, nie chcę.
Dlaczego jeździł pan do Jarosława Kaczyńskiego? Dlaczego pan prezes nie został przesłuchany, tak jak każdy obywatel?
Proszę pani,
To pan mówił, nie ma świętych krów, po czym były?
proszę pani, proszę pani, sprawa jest bardzo prosta. W wielu sprawach, które zapadały decyzje, na przykład o umorzeniu, odmowie prowadzenia sprawy za moich czasów, sądy uchylały te decyzje i wydawały polecenie prowadzenia, ale proszę pozwolić mi, ale proszę mi nie przeszkadzać, i nakazywały przesłuchać świadka.
Ale to nie odpowiada pan na pytanie. Nie no, chcę uzyskać odpowiedź, panie ministrze.
Jeżeli w takim razie sąd badał tę sprawę i stwierdził, że nie ma potrzeby przesłuchania świadka, to znaczy, że uznał, że prokuratorzy za moich czasów w przypadku sprawy wymyślonej kryminalnej sprawy, a tak naprawdę gospodarczej dwóch wież, podjęli właściwą decyzję, bo nie było ku temu podstaw. A powiem pani, a, a, więc nie, więc nie było, no i co z tego taśmy?
Ale przecież nawet były taśmy, gdzie Jarosław Kaczyński sam mówi, pójdź do sądu.
A jak będą taśmy, Sądu gospodarczego czy sądu cywilnego. Jarosław Kaczyński właśnie odsyłał tego pana, żeby poszedł do sądu gospodarczego, założył sprawę. Jeżeli sąd podzieli jego rację, to on zrealizuje to, co sąd.
Czyli złamał obietnicę.
Dlaczego on nie powiedział, odsyłał do sądu i wskazywał, że to sąd niech rozstrzygnie kwestię sporną, które są między nimi, między spółką Srebrna a panem Biflinglerem, jak tak się właśnie, Biflinglerem.
Birgfellnerem.
Więc widzi pan, ja tak, tak nie, nie wchodziłem drobiazgowo w szczegóły tej sprawy, nawet nazwiska tego pana nie pamiętam.
Birgfellner.
Najbardziej mnie śmieszy, że jakaś część społeczeństwa, no patrząc na słupki sondażowe, wliczmy w to jeszcze Mentzena, to około czterdzieści procent Polek i Polaków, którzy idą i głosują, no to jest mniejsza liczba niż rzeczywiście populacji naszego kraju z uwagi na prawo do głosowania, no ale ci, którzy głosują, jednak muszą w jakiś sposób identyfikować się z tą z banalną, prymitywną, e, łajdacką polityką, jaką próbuje uprawiać Ziobro. I ci ludzie, mając świadomość tego, kto był ministrem sprawiedliwości, jakie kanalie przebywały w tym resorcie, jak niszczono ludzi i praworządność, ludzie ci dają sobie wciskać do głowy, że to wszystko decyzja niezależnego sądu. Jak były niezależne sądy, to my doskonale wiemy, jak trzymały ludzi za mordę, jak niewinnych ludzi pakowano hurtowo do kabaryn, do suk wywożono, odcinano od rodziny. Wszystko to Ziobro zapomniał, ale my pamiętamy tak zwanych sędziów na telefon, tych złodziei, tych przebierańców, te kukły, te pacynki marzanny przebierające się w togi sędziowskie, myślące, że wydają wyroki. To były jego czasy. Dlatego zachęcam do udostępniania, także do komentowania i do dzielenia się naszym materiałem, by odświeżać nieco także pisowcom pamięć, by nikt nie zapomniał o skali bezprawia i polityczno-prawnych zbrodni, jakich dopuścił się Ziobro na przestrzeni minionych, na szczęście już słusznie, ośmiu lat. Zachęcam do komentowania. Temat numer trzy dzisiaj to Karol Nawrocki. Uwaga, no lekko go zabolało, do tego stopnia próbują budować wizerunek Nawrockiego, że aż Duduś musi zaprosić go na pokład rządowego samolotu. Ja już pomijam fakt, że powinno paść w przestrzeni publicznej pytanie o to, co zwykły gościu, chłopek, roztropek z jakiegoś I P N-u robi na pokładzie rządowej prezydenckiej maszyny. No wiemy, że jest to część kampanii, w której Duda musi wziąć udział, no bo taki jest wymóg, taki jest prykaz z Nowogrodzkiej. Jednak co bardziej zaskakuje, to jego reakcja na oczywiste pytania. Na naszej stronie checkpress kropka p l rano dziś publikowaliśmy najnowszy sondaż United Survey, z którego wynika, że Mentzen może cieszyć się już poparciem na poziomie około osiemnastu procent. Tymczasem Nawrocki nieco ponad dwadzieścia dwa procent, niektóre sondażownie mówią o dwudziestu trzech procent, więc pytanie o ten dystans, a właściwie o zmniejszającą się odległość wyścigu o pałac prezydencki jest zasadne. I tak każdy na nie by odpowiedział. Każdy, kto potrafi wydukać z siebie choć minimalnie więcej niż e-mailowy przekaz dnia. Ale jeżeli już tego nie ma, bo zabrakło dezinformacji z Nowogrodzkiej, no to pozostaje jedno: ubliżanie tym, którzy pytają.
O wielu ważnych rzeczach dotykających bezpieczeństwa państwa polskiego, dotykających pamięci narodowej, e, dotyczących funkcjonowania państwa polskiego. Rozmawiałem z panem prezydentem, był to bardzo dobry dzień i cieszę się, że mogłem go spędzić z panem prezydentem Andrzejem.
Ale nie ma pan za złe tego spotkania z Mentzenem?
To jeszcze kim są
Prezydentowi?
Pani redaktor, ja nie wiem, czy pani redaktor żartuje, wygłupia się, czy pani redaktor pyta.
Nie, ja zupełnie poważnie pana pytam. No bo to jest, goni pana niecałe trzy procent w ostatnim sondażu.
Tak, a to nie. Pani, wie pani redaktor.
Różnicy to na, na poziomie błędu.
Pani redaktor, ani pani redaktor nie pyta poważnie, a jeśli chce pani uskuteczniać redaktor tego typu, tego typu rozmowy, jak pani redaktor e, chce uskuteczniać, to proszę sobie znaleźć innego rozmówcę.
No ale to ja wiem, czy pytam poważnie. No, ale to ja pana poważnie zapytam, pan się boi o tę mijankę z Mentzenem?
Ale takich poważniejszych spraw nie macie w T V N? <laughs> Pani redaktor, no nie.
dwa procent z haczkiem różnicy w najnowszym sondażu.
Nie. Dobra, zapinam pas, nie, żeby nie było afery.
Świetnie, ale boi się pan tej mijanki?
Za pan, zapinam pas, żeby nie było jakiejś wielkiej afery, pani redaktor. Pro, proszę, o. Pas zapięty, mogę jechać?
To, to,
Dziękuję.
to pan decyduje.
<laughs> Dzięki.
Oczywiście, jak zwykle, na koniec gorąca prośba do Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, a także kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji my go rozwijamy, a Państwo razem z nami współtworzycie archiwum bezprawia i niesprawiedliwości. Pamiętajcie też, że działa i prężnie się rozwija nasz portal informacyjny to w w w kropka checkpress kropka p l, gdzie piszemy dużo o polityce, Polsce i świecie i gdzie każda i każdy z Was może z łatwością założyć własnego bloga i pisać o tym, co ważne dla Was z punktu widzenia Waszych małych ojczyzn. Zachęcam też, by polajkować nas, gdzie? A no właśnie, na Facebooku. Na Facebooku jesteśmy, czekamy na Wasze lajki i Wasze subskrypcje, podobnie jak na naszej grupie, gdzie też Was Państwa gorąco zapraszam. Jest to zamknięta grupa, przestrzeń wolnego słowa, bo wolna od pisowskich troli. Zachęcam, by do nas dołączyć. Ponad dwa i pół tysiąca ludzi już tam jest. Liczymy także na Ciebie. Adam Bysiek za dziś dziękuję, za teraz dziękuję, przepraszam, zapraszam na później. Widzimy się znów punktualnie o godzinie szesnastej trzydzieści, a ja czekam na kolejne, również od Państwa, materiały, które Waszym zdaniem warto byłoby omówić. Dobrego i spokojnego dnia. Do zobaczenia tuż po czwartej trzydzieści. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.